Takiego dość krzywdzącego, powiem szczerze. Dość krzywdzącego, widzowie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale że w dzisiejszych czasach naprawdę ogromna rzesza widzów ogląda streamera.
Bo wszystko jest piękne i zajebiste, kiedy na dysce wrzuciłeś PixeL.
Ja pierdzielę! Chłop, co zrobił? Ile?
Musiek wpłacił 200 zł. Do lozyc się Moblex.
Ile? Ile? Ja pierdzielę, chłop co mi rzucił, widzowie. 35% mamy już na klawiaturę uzbierane.